Cześć widzowie i dzisiaj sobie pójdziemy do pizzerii FNAFa dwa na drugą noc. sześć godzin. Oczywiście. Jezu, coś się stało u mnie. Już sobie idę. No, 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 no. Cześć widzowie, już po przerwie zawołałem swojego kolegę z pracy, dlatego że odkryłem tajemnicze drzwi i teraz z nim tam pójdziemy, żeby to zbadać. No to chodź.
Siema.
Siema, siema. Dobra.
Siema, siema.
Idziemy teraz do tych drzwi.
Nie idziemy tam.
Idziemy tam do tych drzwi. Są tajemnicze, tylko je odkryłem.
To kurczę.
No nie wiem, kolego z pracy. Już tam troszkę zwiedzałam, ale widziałem tam tylko ciemne schody. Dobrze, no to idźmy. Idźmy tutaj. Ciekawe, co tu mamy. Poczekaj na mnie.
No wiem, ja to wiem. Jezus, no co dzieje?
Nie no, dnia jeszcze nie ma. Ale tu dziwnie. I co robimy, kolego? Kolego? A! Okej, widzowie, udało mi się uciec, ale kolega zginął. Tam najprawdopodobniej był jakiś zabójca, a teraz idę do mojego miejsca, dlatego że w końcu muszę wykonywać pracę. Dobra, okej, już jesteśmy obok mojego biura. Nie wiem, co się stało z kolegą, szczerze. Jeszcze może sobie przygotuję tą maseczkę. Nie, zdejmę. Zdejmę ją, ale już będę miał przygotowaną. Bo podobno dzisiaj będą dużo animatroników z zapasowych części wychodzić. A tam wszyscy mają jakby... No, że trzeba na nich maski zakładać. Ciekawie, co się tam będzie działo. Dobra, czekamy sobie tutaj na kogoś. Jak to mówiąc, druga A M już jest. Ciekawie, ciekawie. Trochę się nawet tego boję tutaj. Że ktoś zaraz mi tutaj wyskoczy i po mnie będzie. Ale dobrze, że mam maskę.
Patrzę i na wenty, i na wszystko. Nie wiem, czemu animatroników na razie nie ma. Trzecia A M. No i dobrze. Jest. Jezu. Ale się boję. Bo ta noga mi się porusza. Tak po prostu ze strachu. Ja nie wiem, czy ktoś przyjdzie. No na razie nikogo nie ma. Dobra, okej, widzowie. Nieźle tutaj jest. Uuu. Boże. Już coraz ciemniej. Czy war... Czy zaraz będzie czwarta? Dobra. To jest nieźle. Naprawdę, ja się tutaj boję. Szczerze. Ale jest już czwarta A M i jest mi dobrze. Na, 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 czwarta A M. Może to coś zadziałało i animatroniki nie będą. Hm. Dziwaczne. No, dziwne. Okej, widzowie, zakładam maskę. Bo White Red Bonnie, White Red Bonnie. Hej, White Red Bonnie, jak tam? Mm, no, dobrze, okej. Możesz sobie pójść, ja już tutaj. E, widziałeś gdzieś nocnego stróża?
Nie, ale to ja.
Mm, okej.
Jestem człowiekiem. Porwał mnie ten animatronik.
A że to ty? Czekaj, no to mogę zdjąć maskę? No to rozumiem, czyli cię, czyli cię nie zabili, po prostu wsadzili cię. No to okej. Ale nie zabijesz mnie?
Nie zabij się.
Okej, ale, ale zaraz się włączysz, bo zaraz będzie szósta A M. No to chodźmy poszukać innych animatroników. Dobrze, okej, widzowie powiedzieli nam, że jednak musimy tutaj siedzieć do ósmej A M, nie wiem czemu. Ale dobrze, już idziemy, no bo chcieliśmy właśnie poszukać innych animatroników, czy tu nie ma czasami w pizzerii. Ale na bezpieczeństwo założyłem maskę. Ale naprawdę, musimy tu siedzieć do ósmej rano. To chodź.
Dobrze. Dobra, ale na razie sobie zejmę, żeby się przewietrzyć. Okej, widzowie, mój kolega nagle gdzieś zniknął. I teraz sobie jednak pójdę po tej pizzerii. Sprawdzę, czy nikogo nowego nie ma. Może coś się stało, nie wiem. Dobrze, no to ja już idę sprawdzać tutaj, czy nikogo nie ma czasami nowego. Na scenie nikogo na razie nie widzę. Dziwne. A, tutaj Toy Freddy stoi. No i fajnie. Cześć Toy Freddy. Jak tam? Dobrze?
Tak.
Mhm. No to ja, wiesz, tam idę już poszukać nocnego stróża. A ty se tu zostań.
Dobra.
No to ja już idę do mojego biura. Dobra, widzowie, już nagrywam. Dobrze, widzowie. Hej, Toy Freddy. Co się dzieje? No, idź sobie. Idź, idź. Albo mogę za, za tobą pójść, jeśli chcesz iść do toalety. Okej? Okej, widzowie, i na tym kończymy odcinek. Toy Freddy siedzi w następnej toalecie, dlatego że zaraz będzie już ósma. Nie wiem, czemu te animatrony tak się mocno... O, ósma! Dyn, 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 dyn. No i fajnie. Ja już zaskakuję z toalety i się z wami żegnam, widzowie. Pa.